Cześć, siemanko, witajcie w sklepie Cybuch. W tym odcinku zrecenzujemy sobie fajeczkę od firmy Mouse, seria Amotion, model Roam. Zapraszam do oglądania. Seria Amotion to są takie fajeczki, ja bym nazwał troszeczkę takie designerskie, takie są fancy, ładne. I Roam też taki jest. Ma przepiękną linię kolorystyczną, takie pastelowe, pudrowe kolory. I wziąłem kolor mauve, chyba tak to się czyta, oraz akcesoria. I sobie zobaczymy, co możemy fajnego złożyć. Fajeczka, cała fajeczka jest tu spakowana. Czy to jest fajeczka należąca do fajeczek typu mikro, mini, takich super małych, idealnych do przewożenia. W środku mamy welcome list, który z reguły nic nam nie mówi, nie daje, ale ładnie wygląda, jakiś zawsze dodatek. No i cała fajeczka i to koniec tak naprawdę. Sama fajeczka, tak jak już Wam wspomniałem, jest przepięknie pokolorowana. Ni to róż, ni to fiolet, liliowy bym to nazwał kolor. Przepiękny kolor, ktoś sobie ceni piękną kolorystykę, typu właśnie jak Hub ma. To właśnie tutaj od Amotion tak samo możemy coś takiego dostać. I ta fajeczka jest troszeczkę inna niż wszystkie takie mikrofajeczki, ponieważ górę się ściąga na magnesie. Na początku się baliśmy, że to będzie jakoś rdzewiało, bo to już tą fajkę mamy jakiś czas u siebie, ale wiemy, że tu się nic nie dzieje. Jest bardzo fajnie wykonana. W środku mamy tak samo w tym samym kolorze pojemnik na wodę. Tutaj mamy taki właśnie pierścień stalowy, który nam się chwyta na magnesy umiejscowione w tych trzech punktach. Oczywiście wszystko zrobione z kwasóweczki, oprócz obudowy, ona jest taka, taka delikatna, jakbym powiedział, taka gumowa, taki soft touch, taka przyjemna. Jak mamy wąż soft touch, to tak samo ta obudowa jest taka bardzo przyjemna. I zestaw jest razem z uszczelką w tym samym kolorze. Amotion Roam ma bardzo fajny też odpowietrznik, ponieważ dym wylatuje spod talerzyka, czyli nie jest taki po prostu zwykły. Umiejscowienie węża na dole, czyli fajeczka na pewno się nie przewróci, jest bardzo ciężka. I są też bardzo fajne dodatki do tej fajki. Zaczynamy od takich niezbędnych dodatków, czyli wąż ustnik. I możemy oczywiście kupić sobie takie rzeczy oddzielnie, albo kupić to razem z torbą. I to jest taki jakby add-on kit, czyli kupujesz Roama, to i wypadałoby kupić coś takiego, no ale to nie jest obowiązkowe. Ale w zestawie masz bardzo fajną torbę i ta fajka się mieści do środka, więc już masz czym to przewozić. I naprawdę bardzo jakościowa jest ta torba. A w środku tej torby znajdują się inne niezbędne akcesoria. Między innymi jest ustnik w kolorze i zaczyna to wszystko mieć sens. I oczywiście jak jest ustnik, to też musi być jeszcze wąż.
I też jest w kolorze. I wygląda to prześlicznie. I dodatkowo jeszcze możesz sobie wziąć podstawkę od sziszy, matę i też, która jest w kolorze. I no, Moze robi to dobrze. Ładne, takie fajne sety. Pyk, pyk. Wygląda to prześlicznie. Możemy też sobie dokupić, no bo nie ma talerzyka, takie zawsze w mikroshiszach i to jest troszkę śmieszne, kupujesz normalną sziszę, masz już talerzyk, tutaj tego nie masz. Można dokupić oddzielny talerzyk, jest taką dodatkową tulejką, ponieważ bez tej tulejki by się nie dało tego złożyć. No to się po prostu montuje tutaj zamiast tego, tam banalnie prosto, żeby to skręcić. Więc też jest dlaczego talerzyk. I jeszcze taki dodatek, jeśli ktoś wie, że będzie palił na, na ziemi, nie, to będzie, nie będzie stało na stoliku, to będzie na ziemi, jakieś takie bardziej polowe warunki, to można sobie dokupić taki szpikulec, który montujemy tutaj od spodu, mamy gwint, wkręcamy i dzięki czemu jesteśmy w stanie taką sziszę wbić w ziemię, stuprocentowo będzie stabilnie stała na ziemi. Mamy drugą sztukę już przygotowaną e, i zaraz sobie z niej zapalimy, przetestujemy, jak się z tego pali. Odnośnie montażu węża mamy na dwóch o-ringach, czyli po prostu wciskamy. Nie wchodzi tak super lekko, ale jest szczelnie i stabilnie. Już fajeczka jest rozpalona, coś lekkiego na fanelu, testujemy, jak się pali i przedmuch sprawdzimy. Mamy tutaj wystawione resztę kolorów, nie są to wszystkie, ale jakaś tam część i możecie zobaczyć, jak ładna jest kolorystyka, taka właśnie pastelowa, kolorowa. Pamiętamy przy nalewaniu wody, żeby nie nalewać jakoś bardzo dużo, tam centymetr, pół centymetra pod dyfuzory, czy taki będzie bardzo cichutki bulgot, bardzo delikatne palenie, ale też dzięki temu, że mała fajka, to będzie gęsta chmura. Jak to mała fajeczka? Pali się bardzo lekko, chmura od razu wylatuje, no ale musimy o tym pamiętać. Mała shisha szybko się nagrzewa, więc ten smak szybko się tam zrobi po prostu ciepły. Więc to jest fajka tylko na warunki takie, że nie może mieć dużej sziszy, tylko musi być to mała. Jeśli takie macie potrzeby, ta fajka Wam się świetnie sprawdzi. I jeszcze jedno fajne akcesorium, które nie jest ze stajni Moza, ale od Viro. I to jest taki żel chłodzący, który wkładamy do zamrażalnika, on się wtedy robi zimny i trzyma ten chłód. I żeby właśnie później występował ten efekt takiego ciepłego smaku, zakładamy taki zmrożony na fajkę, to bardzo dobrze pasuje i nam to chłodzi, o, możecie tak zobaczyć, nam to wtedy chłodzi tą przestrzeń i tą wodę w środku i wtedy shisha jest smaczniejsza. Na gorące dni idealne. Zobaczmy sobie, jak się przedmuchuje.
Dym wylatujący właśnie z tej przestrzeni w dół, fajnie się rozbryzguje nam na stole. Bardzo fajny efekt i tak samo bardzo lekko i dokładnie się przedmuchuje nam dzban. To wszystko, jeśli chodzi o tę fajeczkę. Oczywiście klasycznie macie jakieś pytania, piszcie na dole, zawsze chętnie Wam odpowiemy, jeśli czegoś zapomnieliśmy tutaj dodać. I niech soczysty i chłodny dym będzie z Wami. Trzymajcie się.